Siema Dukos, widzę, że jesteś nowy, zostaw sobie łapeczkę w górę, albo nie jesteś nowy, to nie, to zostaw łapeczkę, mordeczko. A jeśli jesteś nową osobą, to zostaw sobie łapeczkę w górę, nie zmuszam, ale będzie mi na sobie miło. Dziękuję, Dukos, za wsparcie mojego kanału subikiem. Myślę, że nie unsubujesz, a jeśli unsubujesz, to jest dobrowolne i w najgorszym przypadku możesz to zmienić. Aj, jestem na środku, słabiutko. Dobra, ej, w sumie dobrze. Ja będę tyły robił. Sorry, że takie klikanie. Sorry. Dobra. Nie. Dobra, dałem radę. Ja bym jeszcze nie szedł. Siema. Dobra, na spokojnie. Nie. Padł, widzicie. Padł mój. Dobra. Ryzykujemy. Ej, a wpadniesz mój i, i na mojego kolegi? No mogę wpadnąć. Ale nie wiem, czy sobie dostawię, bo mam za dużo mordeczko. Mogę śledzić waszą pociewalność i dawać łapeczki w górę, ale subika nie zostawię, dlatego że mam po prostu za dużo subskrypcji aktualnie. Chyba go nawet znasz? To powiedz nazwę. Elo, Adam Dudka. Elo, dzisiaj nie byłeś pierwszy, mordeczko. A, słabo. Siema, Radek J. Siemanko wszystkim. To powiedz, jak się nazywa, mordeczko. A i ogólnie... A... Setek? A to ja go znam. Ja mam z nim nawet współpracę i zrobię z nim... Chyba wiesz, co zrobię z nim. Chyba ci mówił. Chyba wiesz, co ci mówił. Co zrobimy razem. Znowu? No tak średniutko.
Nie mówił? A to dowiesz się u mnie na pięćset pięćdziesiąt subskrypcji albo na sześćset, to powiemy. Dziś masz wolne? Tak, do piątku chyba mam wolne, bo piszą egzaminy. Dobra? Teraz robię coś takiego. Ja pokażę wam sto procent, jak pokonać wszystkich. Zakład? Patrzcie. To jest trik movement kobry. <laughs> Movement. Movementa trzeba się nauczyć. I patrzcie teraz. Przez ten movement można coś takiego zrobić i całą drużynę zrobiłeś. Jak ja też do piątku? Kiedy moja nagroda? Jutro albo pojutrze, mordo. Bo jeszcze z moderatorami musimy ustalić, kiedy zalosujemy. Ale będziesz musiał być na Discordzie przy odpalaniu nagrody. Ogólnie. Ja też znam Pandzioro. Znam, z nim współpracuję ciągle. Aha, ja widzowie nie wiem, co zrobić. Muszę iść się uczyć, jak będzie później live, to wbija. A wiecie, ja też... Jasne, David, za suba i za łapeczkę. Ale jeszcze nie teraz. To ja nie mam Discorda, to ja nie. Yy, nie chcę. Ale wiesz, nagroda też bez, bez Discorda też może być. Nagroda to będzie taka super. My już chyba wybraliśmy dla ciebie nagrodę bardzo fajną. Ogólnie. Bardzo fajna nagroda. Ale nie musisz być na Discordzie. Nie musisz być po prostu. Na Discordzie i po prostu na YouTubie zalosujemy przed odcinkiem moim z Q and A. Coś takiego i ci powiem, co trafiłeś i ja ci to dam. A idź. No to nie fajna mapka trochę. A jaka nagroda? Jak, mm, jak będziesz dziesięć razy pierwszy w miesiącu jednym, to dostajesz nagrodę. W tych nagrodach jest moderator, jest specjalna ranga na Discordzie. Trzecie to są pozdrowienia ode mnie. Czwarte to współpraca z, za nic. Wiesz, ze mną, jeśli ktoś chce. Czwarty to Czwarte to osoba, która na Discordzie ma bardzo i to bardzo ważną rolę. Pięta, piąta nagroda to jest taki, jakby powiedzieć, No wiem, że współpraca jest fajna. A pięć rzeczy to co? To zobaczycie w przyszłości, bo ja więcej nie mogę powiedzieć. Jakie są dalej nagrody, ale zobaczycie już jutro na, o, na braniu nagrody. Można dwa razy, dwa razy losować, Adam. Jeśli coś ci się nie będzie do-, podobało, to dwa razy będziesz mógł losować. No wiesz, Dukos, może teraz nawet zrobimy współpracę, jeśli chciałbyś. Dobra, bierzmy gotowość. Ja ogólnie widziałem to, co napisałeś w klubie Mati Mati. Siema i książka, zostawcie łapeczkę. Wszyscy zostawcie subika i łapeczkę. I jeśli ktoś oczywiście jest nowy, zostawcie subika, a ktoś, kto jest stary, to dajcie łapeczkę, widzowie. Zobaczę. Ale że dajcie sobie. Pamiętajcie, wbijamy pięćset trzydzieści pięć subskrypcji dzisiaj.
Dasz suba? No nie daję subów, mordo. Znam kalucha. Siema, moderatorze, dzisiaj musicie, dzisiaj jest wasz dzień. Musicie dzisiaj udostępnić tak bardzo z live'a i być tak długo na live, jak możecie. Siema, pan Ciasteczko. Dzisiaj rozwalamy system B S A Community dzisiaj. Ten live musi być w historii kanału. Musimy dać radę. Co musi być, żeby był w historii kanału? Po pierwsze pięćdziesiąt łapek. To jest rekord, jeden z rekordów. Drugi, żeby pobić rekord u nas, to jednego dnia zdobyliśmy dziewięćdziesiąt subów, to podzielmy go na trzydzieści subów i wbijmy ponad trzydzieści subów kolejnych. Wtedy będzie taki mały rekordzik, ale nie taki rekordzik, który wtedy wbiliśmy, ale jakiś tam będzie, widzowie, ogólnie rekordzik. Ale że w jedenaście minut cztery osoby, tak słabo? Zawsze było lepiej u mnie. Chyba nie rozwalimy dzisiaj systemu. Albo zrobię, albo teraz zrobię tak, wyłączę streama i, i ogólnie zrobię szybko kolejnego streama, żeby dzwonki przyszły. Co wy na to, widzowie? Ja usunę transmisję tą i stworzę od razu kolejną. Dobra, ja usunę tą teraz transmisję i robię kolejną nową i będzie dwa razy